Cześć, z tej strony TraPL, a w dzisiejszym materiale wedle umowy na czynniki pierwsze rozłożymy sobie temat rzekomego skancelowania Travisa Scotta, rzekomego końca jego kariery w Stanach Zjednoczonych, no bo krótko mówiąc, po ostatnim filmie widzę, że ten temat cały czas was ogromnie ciekawi, podobnie zresztą jak i mnie samego. Dlatego dzisiaj dokładnie wytłumaczę wam źródło hejtu na Travisa Scotta, który głównie swoje epicentrum na przestrzeni ostatnich dni ma właśnie w USA. Przedstawię wam ogólnie argumenty jego przeciwników i przedstawię wam ich punkt widzenia, tak samo jak i wszystkie błędy rapera z przeszłości, które dzisiaj działają na jego niekorzyść. Następnie zrobimy sobie również mały update najnowszych wiadomości odnośnie tego artysty, jak i zarówno całego tegorocznego Astroworld, bo cały czas dostajemy tylko coraz więcej przykrych i szokujących informacji na ten temat, by wreszcie na koniec przedstawić wam te najciekawsze teorie, które na przestrzeni ostatnich dni zyskują niesamowicie na popularności w kontekście tego artysty. I tak, są to teorie ściśle powiązane z zakonem Illuminatów, których rzekomo raper jest obecnie głównym pionkiem, no bo jeśli popatrzymy sobie na to jego ostatnie wystąpienie pod nieco innym kątem, który zaraz wam dokładnie zilustruję, to rzeczywiście cała sprawa zaczyna się robić jeszcze bardziej ciekawa, tajemnicza, no i straszna. I w sumie to dzisiaj znów, z uwagi na zbyt przykrą i poważną tematykę tego filmu, bez zbędnych reklam przechodzimy do konkretów. Dlatego ja już od razu zaczynam wam opowiadać, o co w tym wszystkim chodzi. Czemu ludzie w Stanach Zjednoczonych tak bardzo uwzięli się na tego Travisa i czemu chcą obecnie jego końca? No bo to wręcz niesamowite, że raper, który jeszcze 2 tygodnie temu był na absolutnym topie. I nie chodzi mi tutaj o kwestie tylko stricte muzyczne, tylko nawet o właśnie całą jego markę Cactus Jack, która do niedawna była jedną z najbardziej respektowanych brandów na całym świecie. Jego buty, ubrania, czy też kolaboracje z najróżniejszymi światowymi gigantami nieprzerwanie sprzedawały się jak ciepłe bułeczki i śmiało mogę powiedzieć, że twórca ten był na bardzo dobrej drodze, by za kilka lat, czy też kilkanaście lat stać się podobnie ważną personą w kulturze obecnego świata, jaką jest teraz chociażby Kanye West. Jednak no właśnie, jego festiwal, pod którym raper w pełni się podpisywał i ręczył za niego swoim wizerunkiem, czyli Astroworld Fest, okazał się wielką tragedią, której odeszło od nas 8, to znaczy w sumie to już nawet 10 osób, o czym porozmawiamy sobie zaraz dokładniej. No i na pewno ta sytuacja już na zawsze zostawi znamię na wizerunku Travisa, no bo w końcu to nie jest taka kwestia, jaka tyczyła się kilka miesięcy wcześniej w kontekście DaBaby'ego, kiedy to raper wypowiedział swoją homofobiczną frazę na festiwalu Rolling Loud. Tylko no co by nie mówić, w grę tutaj wchodzi życie ludzkie, dokładniej życie wielu osób i dlatego właśnie sytuacja jego skancelowania jest o wiele bardziej poważna. No i też pewnie nigdy się do końca tego nie dowiemy, czy raper rzeczywiście podczas koncertu dostał tę informację od Live Nation, żeby ten występ momentalnie zakończyć, o czym rozmawialiśmy sobie ostatnio. Nie wiemy, ile winy leży po jego stronie, jednak większość amerykańskiego społeczeństwa jest pewna, że to właśnie Travis powinien za to wszystko odpowiadać, że to przez jego osobę pod sceną dochodziło do takich chuligańskich zachowań jego fanów i teraz właśnie postaram się wam to wyjaśnić, a raczej przedstawić ich punkt widzenia tej kwestii, przedstawić ich argumenty, które no rzeczywiście mogą pewnie u niektórych z was trochę zmienić obraz całego wizerunku TRAVISA SCOTT'a. Chociaż też już na samym starcie wam powiem, że z tego, co właśnie zauważyłem, obecnie najczęściej te osoby, które są jego największymi krytykami, tak naprawdę zainteresowały się bliżej tematem Travisa dopiero po tej tragedii. Dlatego też teraz, wyciągając z kontekstu kilka jego zachowań z przeszłości, które w obliczu dzisiejszych wydarzeń, no niestety, ale tylko dolewają oliwy do ognia i pogrążają jeszcze bardziej sytuację rapera w tej całej tragedii. W Ameryce obecnie powstaje, czy też wybija się coraz więcej kanałów, które skupiają się tylko i wyłącznie na krytyce tego artysty. Chociaż nawet wprost na swoich filmach mówią, że przed tym incydentem do końca nie byli oni zaznajomieni z jego osobą. I po prostu wydaje mi się, że w Stanach po części jest to też takie dmuchanie balonika i rozgrzebywanie tej sprawy jak najbardziej się da, tylko po prostu, żeby działa się jakaś drama i żeby było kogo szkalować. No i takim centralnym ogniwem tych wszystkich dywagacji jest samo podejście rapera do swojej twórczości, podejście do swojej muzyki, które też raper wyraźnie i celowo przenosił na swoich fanów, co w sumie przecież do niedawna było jego zdecydowanie największym plusem w oczach wielu. Czyli no wiecie, te jego niesamowite koncerty, z których zawsze słynął, przepełnione masą przepięknych i zjawiskowych efektów wizualnych czy też dźwiękowych, na których sam Travis rozwalał system. Na scenie czuł się jak ryba w wodzie, a jego kontaktu z publicznością na pewno zazdrościło mu wiele innych twórców, podobnie jak i jego niespożytej energii, którą Travis zawsze posiadał i którą też przekazywał swoim wszystkim fanom. W końcu nie bez powodu grupa jego największych wielbicieli nosi nazwę Ragers, czyli tłumacząc to na język polski, oznaczałoby to mniej więcej coś pokroju wściekli. No i właśnie myślę, że to wszystko jeszcze do niedawna było tą główną esencją rapera, która przysparzała mu największą ilość oddanych fanów. I jeżeli chociażby na przykład oglądaliście film dokumentalny o Travisie na Netflixie, to na pewno wiecie dokładnie, o czym tutaj mówię. Jednak paradoksalnie właśnie ten film w obliczu dzisiejszych zdarzeń, no trochę w tej sytuacji Travisa również może pogrążać. Tak samo jak i pogrążać go może kilka jego zachowań z przeszłości, które co prawda ludziom były dobrze znane już od dawna i wcale takim głośnym echem się one początkowo nie odbiły. Jednak po tej ostatniej tragedii przybierają zupełnie innego charakteru. I teraz właśnie wymienię wam kilka takich historii z przeszłości Travisa, do których dzisiaj najczęściej wracają jego przeciwnicy. Zaczynając od roku 2015, kiedy to raper grał swój koncert w Szwajcarii na festiwalu Open Air Festival. Nie mylić oczywiście z Openerem. I jak widzicie cały czas w tle, Travis podczas swojego show wykonał tak zwany stage diving, czyli no po prostu rzucił się wtedy w tłum, kiedy to właśnie jeden ze szwajcarskich fanów próbował ukraść mu buta. Dokładniej mówiąc, było to chyba Yeezy 350. No i popatrzmy tylko teraz na reakcję Travisa na takie zajście.
Come here. Get that motherfucker, get him. You tried to take my shoe? You want to be a thief? Fuck him up. Fuck him up. Fuck him up.
Fuck him up! Fuck him up! Fuck him up! Get him out of here. Get him out of here. Boo! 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 Fuck his ass up.
No i właśnie tak jak mówię, ogólnie to nagranie jest dosyć popularne. Myślę, że wielu z was już je gdzieś tam widziało. I co ciekawe, do niedawna jeszcze prawie nikt nie miał z nim problemu. Jednak dzisiaj, no właśnie, w obliczu tego, co się wydarzyło, nabiera one całkiem nowego sensu. Bo nie dość, że raper no mocno przesadził ze słowami, wręcz nawołując swoich fanów do sprania złodzieja tego buta, który też swoją drogą zachował się jak idiota. To jeszcze no z tego wszystkiego wychodziłoby na to, że Travis Scott tak naprawdę potrafi przerwać koncert na o wiele dłużej niż tylko minutę, ale tylko w takim przypadku, gdy ktoś chwyci go za buta. Natomiast gdy na scenie widzi, że jego fani odchodzą i ich bezwładne ciała są zaciągane do karetek, to wówczas te przerwy wynosiły no nawet nie całą minutę, jak sprawdzałem dokładnie nagrania z koncertu. No i co tu dużo mówić, jest to rzecz, do której krytycy mogą i właśnie bardzo licznie się teraz przyczepili. A kolejna tego typu historia miała miejsce na festiwalu Summer Jam w 2016 roku, kiedy to podczas koncertu Travisa jedna z osób będących z nim na scenie mocno go zdenerwowała. I był to dokładniej kamerzysta, pracujący właśnie dla tego festiwalu, na którym raper wtedy grał. I zobaczcie, w jaki sposób Travis go wtedy potraktował.
Hey, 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 get your fucking nerdy ass off the stage, bro. Go. Now, you off. Yes, I don't know you, bro. Go, go, go. Nobody on stage, bro. Nobody on stage, bro. No disrespect. I'm an artist. No, I don't know. I don't know. I don't care if you're working for Summer Jam. Bye. You're not working for Travis. This isn't Summer Jam. This is a Travis Scott show.
No i jak sami widzicie, ta jego reakcja była wyraźnie zbyt mocna. Niepotrzebnie tyle wyzwisk poszło w stronę tego niewinnego chłopca, który tylko przecież wykonywał swoją pracę dla tego festiwalu. I w sumie to całość tej akcji nieco przypomina mi pierwszą dramę z Soblem, co nie?
The fuck he think he is, man?
Dobra, no ale lecimy sobie dalej do coraz ciekawszych tematów. I tym razem będzie to kwestia, która wybuchła zaraz po tej tragedii na Astroworld Fest, a raczej która dopiero rozpopularyzowała się po tym wydarzeniu. I stoi za nią głównie ten oto gościu, którego widzicie teraz w tle. Tak więc zobaczmy, co ciekawego ten facet ma nam do przekazania.
Travis Scott is the worst person I worked with in my entire career in music. The story that D-Dot is telling is true. I'm Travis Scott's former manager. I'm the one who had a seizure, and I'm the one that he left for dead in a basement in Los Angeles. The stories coming out of Astroworld and all the videos documenting the evidence are quite clear, and they align with what I know about Travis Scott. When he sees people in harm or danger, he tends to only continue thinking about himself. And to make it worse, he's been doing this for years at other concerts.
Tak, i ogólnie w całym tym sporze pomiędzy tym gościem a Travisem chodzi o to, że podobno ten właśnie facet, tak jak zresztą słyszeliście przed chwilą, bardzo pomógł Travisowi wystartować jego karierę poprzez fałszywe nabijanie mu cyferek pod jego muzyką i pod jego social mediami, by w ten sposób sfejkować jego popularność i by następnie raper mógł być zauważony przez jeszcze większą grupę odbiorców.
So in 2009, when I met Travis Scott, I was running a site called earmilk.com with my friends Trey and Blake. And I was a junior level software engineer, and I had just finished working for MySpace Music. So I worked in the technology side of music.
For Travis, what we did was fake his popularity. I programmed a fleet of SoundCloud bots to artificially inflate his play counts on SoundCloud. This told record label executives that he was much more popular than he actually was.
Dodatkowo, z tego co też kiedyś opowiadał, pełnił też przy tym wszystkim stricte rolę jego menedżera. Jednak pomimo tego, że tak dużo pomógł on Travisowi na początkach jego kariery, to ich relacja zakończyła się w no, bardzo kiepski czy też słaby sposób. Dokładniej w momencie, kiedy panowie poszli razem na imprezę do jakiegoś klubu pod ziemią, to nagle właśnie ten oto Menago, który jak się okazało choruje na epilepsję. Ów menedżer nagle dostał ataku padaczki w tym klubie. No a Travis, gdy tylko to zobaczył, to zamiast mu pomóc, zamiast się nim zaopiekować, zostać przy nim i na przykład wezwać karetkę, to Travis natomiast w tym momencie po prostu wyszedł z klubu, zostawiając swojego kompana w sytuacji, w której jego życie było bardzo zagrożone. I co więcej, następnego dnia zadzwonił właśnie do tego menedżera, który przebywał już wtedy w szpitalu, aby mu powiedzieć, że nikt inny jak T.I. się do niego odezwał, ponieważ chce go zakontraktować i chce być również jego menedżerem. Dlatego on teraz zrywa z nim współpracę, bo dodatkowo nie chce mieć osoby na tym stanowisku, która ma ataki padaczki. Więc no jak słyszycie, ta historia pokazuje Travisa jako naprawdę złą i bezduszną osobę. Oczywiście zakładając, że to wszystko, co ten gościu mówi, jest w 100% prawdą, bo tutaj wiadomo, że może być różnie. I tym samym jest to trzecia kwestia, która najczęściej jest powielana w kontekście kolejnego powodu do skancelowania TRAVISA SCOTT'a. No a czwartą sprawą natomiast jest to, co wydarzyło się podczas jego wystąpienia na festiwalu Lollapalooza w 2015 roku, ponieważ raper wówczas na scenie zaczął zachęcać swoich fanów do tego, żeby spinali się oni przez barierki ochronne, by przedzierali się przez ochroniarzy i by wbijali do niego na górę na scenę. Dlatego też ten jego koncert po zaledwie 5 minutach został przerwany. Po tym jak rzeczywiście kilka osób poszło za jego słowami, co finalnie poskutkowało też i tym, że Travis wraz z jednym swoim fanem zostali za to wszystko aresztowani. No i znów takie nawoływanie przez rapera do nieposzanowania zasad panujących na festiwalu, czy do takiego zachowania w kierunku ochroniarzy, w dzisiejszym świetle prezentuje się wręcz tragicznie. I do tego bliźniaczo podobna sytuacja miejsce miała 2 lata później, czyli w roku 2017, kiedy to właśnie Travis w taki sam sposób namawiał swoich fanów do takich chuligańskich zachowań. I znów został przez to zresztą po raz kolejny aresztowany, tym razem ze swoim producentem. Plus dodatkowo w internecie pojawiły się też ostatnio zeznania jednego z ochroniarzy, który w tym roku miał przyjemność pracować na jednym z festiwali, gdzie to właśnie grał m.in. Travis Scott i który, jak opowiada, próbował wówczas powstrzymać pobudzonego fana przed wejściem na scenę. No a Travis natomiast, gdy zauważył tę interwencję ochroniarza, to podobno następnie przez mikrofon miał go zwyzywać przy wszystkich ludziach, znów przy tym nawołując swoich fanów do szaleństwa. I tak właśnie dokładnie brzmią zeznania tego ochroniarza, który postanowił podzielić się tym ze światem dopiero po tej tragedii, która wydarzyła się na Astroworld Festie. No i co tu dużo mówić, jak zbierzemy te wszystkie przewinienia rapera z przeszłości razem do kupy, no to rzeczywiście można dojść do wniosku, że Travis Scott nie dość, że jest po prostu złym człowiekiem, to do tego jest jeszcze w swoich czynach i ruchach kompletnie nieodpowiedzialny, co właśnie stricte przyczyniło się do tego, że jego fani zachowują się tak, a nie inaczej, co jak dzisiaj widzimy niesie za sobą skutki tragiczne, bo jak zresztą wcześniej wam mówiłem, już oficjalnie wiemy o dwóch kolejnych śmiertelnych przypadkach na skutek tego wydarzenia.
I są nimi po kolei 9-letni chłopczyk imieniem Ezra Blunt, o którym dokładniej rozmawialiśmy sobie w ostatnim materiale, który jak wiemy nieprzerwanie od czasu festiwalu przebywał w śpiączce. Jednak no niestety jego życia już nie dało się odratować. Natomiast drugą ofiarą jest pani Barty Shahami, ta oto 22-letnia studentka, która od czasu festiwalu również leżała w szpitalu podpięta do respiratora. I niestety, ale jej historia zakończyła się w podobny sposób. Tym samym, co niesamowicie przykre, jest to już 10. ofiara śmiertelna na skutek tego festiwalu. Przez co zresztą jej rodzice chwilę później ze łzami w oczach wypowiadali się na temat Astroworld w telewizji, robiąc tym samym znów wielkie zamieszanie wokół całego tematu.
Mama, can I go to this concert? Why did I say no to her? You know why? Because this was the first thing she asked me for herself. And first I said, no, no, no. That's because we don't go to concerts. No, we don't even know what this concert is all about. I know concert might be music, having fun, girls having fun, but this is not concert, right? No, this was not concert. I don't know what it was, but this was not concert, because my baby didn't come back. This was not a concert at all.
I tak, pojawia się też wiele głosów, że zachowanie tej pani jest sztuczne, że nie jest racjonalne i wyraźnie zależy jej tylko na zainkasowaniu jak największego odszkodowania z budżetu Travisa. Jednak no niestety, ale ja osobiście nie sądzę, że w obliczu takiej tragedii, kiedy naprawdę zmarła córka tej kobiety, to czy w ogóle wypada nawet tak głośno myśleć? Czy wypada coś takiego nawet brać pod uwagę, co już samo w sobie od razu stawia go na przegranej pozycji. Dlatego też to może zwiastować naprawdę ogromne problemy prawne rapera w niedalekiej przyszłości. Podczas tych kilkuset rozpraw sądowych, które będą się toczyć w sądzie w sprawie tego festiwalu. Dokładnie jak wczoraj media podały, jest już ich łącznie ponad 125 i które w sumie obciążają rapera na kwotę około 750 milionów dolarów. I tak, te liczby są kosmiczne, ale właśnie dobrze oddają istotę tej tragedii, co wyraźnie też samego Travisa niesamowicie przytłoczyło. W końcu podobno od czasu festiwalu nie opuścił on nawet na chwilę swojego domu i ciągle przebywa tam ze swoimi prawnikami, obmyślając koncepcję planu ochrony jego marki. Natomiast pod jego bramą nierzadko zbierają się też protestujące osoby, które chcą go pociągnąć do dalszej odpowiedzialności, które chcą, by rapera spotkały jeszcze większe konsekwencje. A dlaczego? To właśnie wam chyba już dzisiaj wystarczająco wyjaśniłem. Bo jeżeli do tych jego słabych i sztucznych przeprosin dodamy te wszystkie historie z przeszłości, a zwłaszcza to, jak Travis kieruje swoich fanów, no to pewnie wielu z was trochę teraz zmieniło swój punkt widzenia w kontekście tej całej dramy Travisa Scotta. Część pewnie nadal zostaje przy swoim i twardo wierzy w jego całkowitą niewinność. No ale tak jak wcześniej wam mówiłem, całej prawdy odnośnie tegorocznego koncertu na Astroworld już pewnie nigdy się nie dowiemy. Natomiast rzeczywiście raper w przeszłości mógł w paru przypadkach zachować się o niebo lepiej. Niektórzy by pewnie teraz powiedzieli, że karma do niego wraca. A waszą opinię Już taką finalną chciałbym zobaczyć dzisiaj w komentarzach. Po tym wszystkim, czego się dowiedzieliście w tej trylogii materiałów o Travisie Scotcie. Jestem mega ciekaw waszej opinii w tym momencie. Natomiast ja już tymczasem przechodzę do kwestii ostatniej, którą jestem wam winny i na którą czekacie chyba tutaj najbardziej. Czyli przechodzimy oczywiście do tego słynnego tematu rzekomych szatańskich współprac TRAVISA SCOTT'a. No bo jeśli jeszcze w ogóle o tej kwestii Illuminatów nigdy nie słyszeliście, to tak w mega skrócie. Od wielu lat właśnie w internecie popularyzuje się taka teoria, jakoby tak naprawdę za tym największym mainstreamowym rynkiem muzycznym i w sumie to w ogóle za wszystkimi kluczowymi działami przemysłu, polityki czy też kultury naszego dzisiejszego świata stoją tak naprawdę osoby dla nas na co dzień niewidoczne, które są właśnie wyznawcami kościoła szatana i które kontrolują wszystko, dosłownie cały świat zza kulis za pomocą swoich sławnych pionków, których my nazywamy obecnie gwiazdami muzyki, czołowymi politykami czy też celebrytami. No ogólnie są to te najbardziej respektowane i wpływowe persony w dzisiejszym świecie. I z tego co pamiętam, kilku artystów w przeszłości zdecydowało się jawnie wypowiedzieć na temat tej teorii, jakoby była ona prawdziwa, co później wiązało się też dla nich z lekko mówiąc nieprzyjemnymi skutkami i twierdzili oni właśnie, że musieli przed laty sprzedać im swoją duszę, by to wszystko otrzymać. Jednak no tak jak mówię, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, nie jestem odpowiednią osobą, żeby wam o tym dokładnie opowiadać, bo w sumie to też mogłem coś tutaj pokićkać. Dlatego polecę wam teraz po prostu film na ten temat, który możecie znaleźć w kilku częściach na YouTubie o nazwie Illuminati Przemysł Muzyczny. Chociaż też nie radziłbym oglądać go osobom o słabszych nerwach, czy też osobom młodszym. No bo ja na przykład w młodości jak oglądałem ten film, to potem 3 dni pod rząd spałem przy zaświeconym świetle i chodziłem codziennie do kościoła, ale to już mniejsza. No i rzekomo właśnie ci wszyscy artyści, którzy w ten sposób osiągnęli swój cel, czyli zostali gwiazdami światowego formatu, w swoich teledyskach, tekstach, grafikach czy też kreacjach, często zawierają właśnie kilka takich szczególnych znaków tego ugrupowania, na które też choć początkowo nie zwracamy uwagi, to jednak podświadomie cały czas one na nas działają i takim najpowszechniejszym, sztandarowym symbolem jest właśnie piramida z wszechwiedzącym okiem, która właśnie, jak już ostatnio wam opowiadałem, znajdowała się na plakatach promujących tegoroczne wydarzenie Astroworld. Podobnie jak i sama ekskluzywna, osobista scena TRAVISA SCOTT'a na tym wydarzeniu, która według wielu była stworzona na wzór bram do piekieł i która dziwnym trafem była zbudowana właśnie w całości w kształcie trójkąta, natomiast w jej środku czasami pojawiało się takie oko, co pasuje wręcz idealnie do ram tej teorii. W sumie to podobnie jak i cały festiwal Astroworld, no bo sprawa numer 1 to muzyka, która nieustannie tam grała na terenie całego festiwalu i która według wielu miała właśnie za pomocą swoich specjalnych częstotliwości zaprogramować ludność do takiego, a nie innego szaleństwa. Sprawa numer 2 natomiast to zaraz przed koncertem. Na środku sceny widniał taki oto wielki napis, który w języku polskim brzmiałby tak: widzimy się po drugiej stronie, co znów w obliczu tych 10 zmarłych osób brzmi no znów bardzo strasznie i jednoznacznie. Zresztą cały ten koncert miał charakter iście diabelski, jak licznie skarżą się osoby, które go przeżyły, a zwłaszcza diabelski był jego początek, który prezentował się następująco.
I właśnie zwolennicy tej teorii twierdzą, że takie wielkie koncerty największych światowych gwiazd muzyki są tak naprawdę obrzędami iluminatów, w których przechwytują oni ich wytworzoną energię. Natomiast w przypadku koncertu Travisa na Astroworld posunęli się oni o krok dalej i w taki właśnie sposób złożyli oni kilka ofiar, których początkowo miało być 8, teraz już wiemy o 10. I też tak się składa, że Travis na swoim najnowszym teledysku, który wyszedł zaraz przed tym koncertem, miał na koszulce napis Pearl Jam, czyli no jest to nazwa festiwalu, na którym również już niegdyś doszło do takiej tragedii. I wtedy z naszego świata odeszło dokładnie 9 osób. Kolejną tego typu sprawą jest właśnie okładka tych dwóch najnowszych hitów rapera, która przedstawia się następująco i na której nie dość, że widnieje taki slogan: kiedy koniec nadejdzie, to dopiero będzie początek, co znów dzisiaj możemy rozumieć dwojako. To jeszcze te kawałki, które pod nią wyszły, noszą nazwę Plan Ucieczki oraz Mafia, co fanatycy symbolizmu również dopięli do swojej teorii. I co też dosyć ciekawe, prawie identyczna grafika 20 lat temu pojawiła się również w serialu Simpsonów, przez co ludzie znów uważają, że przewidzieli oni tym samym przyszłość. Jednak ogólnie powiem wam, że ten obrazek tak naprawdę zainspirowany jest tą oto grafiką, która powstała jeszcze wcześniej, już kilkadziesiąt lat temu, więc opcję z Simpsonami na 100% bym odrzucił. Kolejnym takim znakiem jest koszulka rapera, w której występował podczas koncertu, która wyraźnie ilustruje przemianę niebieskich ludzików, domyślnie czystych, w czerwonych ludzików, którymi staną się właśnie osoby po tym koncercie. No i ogólnie takich poszlak, znaków czy też wskazówek, które były na tym festiwalu Astroworld, ludzie znajdują naprawdę ogrom. I z jednej strony jest to naprawdę przerażające, no bo trzeba przyznać, że lepi się to wszystko w jakąś jedną całość. Z drugiej strony jednak znajdą się też oczywiście i przeciwnicy tej teorii, którzy twierdzą, że w przemyśle muzycznym wiele gwiazd zawsze używa właśnie takiej szatańskiej symboliki, ponieważ po prostu to, co mroczne i straszne, zawsze przyciąga uwagę ludzką i zawsze dobrze się sprzedaje. I tym samym właśnie też dlatego zostawiłem wam ten temat na koniec tego odcinka, ale myślę, że warto było zostać tutaj ze mną aż do tego momentu, bo mam nadzieję, że dowiedzieliście się tutaj kilku ciekawych rzeczy. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie ten kanał, najlepiej razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco i wiedzieć wszystko po prostu o rapie. Wbijajcie na sklep kanału trapshop.pl po kozackie bluzy i podkoszulki, zostawiajcie łapki w górę, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.